Witam serdecznie wszystkich na 9. sesji Rady Miejskiej w Daleszycach. Witam serdecznie pana burmistrza miasta i gminy Daleszyce Dariusza Meresińskiego. Witam sekretarza pana Piotra Ferensa. Witam panią skarbnik, panią Jadwigę Głazowską. Witam panią kierownik Jolantę Stachowicz. I zaczynamy. A przepraszam. <laughs> Witam serdecznie moich kolegów i koleżanki radnych. Na podstawie listy obecności stwierdzam kworum. Proszę o potwierdzenie na tabletach. Przyjęcie. Zamykam punkt pierwszy. Otwieram punkt. Przepraszam. Zamykam punkt pierwszy, otwieram punkt drugi. Przyjęcie porządku obrad. Ja może przeczytam proponowany porządek obrad. Punkt pierwszy, otwarcie sesji, stwierdzenie kworum. Punkt drugi, przyjęcie porządku obrad. Punkt trzeci, podjęcie uchwał w sprawie. Podpunkt A, zmiany uchwały nr 23/70/2016 Rady Miejskiej w Daleszycach z dnia 29 sierpnia 2016 roku dotyczącej wyrażania zgody na sprzedaż nieruchomości przeznaczonej pod budownictwo mieszkaniowe jednorodzinne położonej w miejscowości Niwy. Podpunkt B. Nieodpłatnego nabycia przez gminę Daleszyce nieruchomości gruntowej położonej w miejscowości Słopiec. Podpunkt C. Nieodpłatnego nabycia przez gminę Daleszyce nieruchomości gruntowych położonych w miejscowości Słopiec. Podpunkt D. Nieodpłatnego nabycia przez gminę Daleszyce nieruchomości gruntowej położonej w miejscowości Słopiec. Podpunkt E. Ustalania dopłat do taryfowych odbiorców usług na zbiorowe zaopatrzenie w wodę i zbiorowe odprowadzanie ścieków na terenie miasta i gminy Daleszyce. Podpunkt F. Reprezentowania miasta i gminy Daleszyce w lokalnej grupie działania Białe Ługi. Punkt 4. Zamknięcie obrad sesji. Czy są uwagi do porządku obrad? Nie widzę. Zamykam punkt drugi, otwieram punkt trzeci. Podjęcie uchwał w sprawie. I podpunkt A. Zmiany uchwały nr 23/70/2016 Rady Miejskiej w Daleszycach z dnia 29 sierpnia 2016 roku dotyczącej wyrażania zgody na sprzedaż nieruchomości przeznaczonej pod budownictwo mieszkaniowe jednorodzinne położonej w miejscowości Niwy. Przystępujemy do... Aha, pani kierownik. Proszę bardzo, pani kierownik.
Szanowni Państwo, zmiana dotyczy tylko i wyłącznie powierzchni tej działki. W 2016 roku dokonywano podziału i w wyniku pomiaru analitycznego działka wzrosła o 3 metry kwadratowe. Było 1079 metrów, obecnie jest 1082 metry. I tylko tej powierzchni dotyczy zmiana tej uchwały. Jesteśmy już na etapie końcowym sprzedaży tej nieruchomości i takowa zmiana jest niezbędna celem zawarcia aktu notarialnego.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania do uchwały? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Uchwała została podjęta jednogłośnie 15 głosami za. Podpunkt B. Nieodpłatnego nabycia przez gminę Daleszyce nieruchomości gruntowych położonych w miejscowości Słopiec. Pani kierownik coś też powie?
Tak, też tylko powiem szczerze, nie wiem, o którą działkę chodzi dokładnie, bo o wszystko może powiem ogólnie.
Tak, trzymamy.
Pierwsza i kolejna uchwała, proszę Państwa, dotyczy dróg wewnętrznych położonych w miejscowości Słopiec. Nie wiem, czy dobrze widać na mapie załączonej. Pierwsza, niech będzie to nieruchomość oznaczona zielonym kolorem, druga nieruchomość oznaczona kolorem żółtym. Kolorem pomarańczowym zaznaczyłam tereny, które stanowią własność gminy Daleszyce. I przejęcie tych terenów umożliwi prawidłowe funkcjonowanie działek budowlanych na tej właśnie osiedlu w Słopcu. Są to tereny prywatne. Jest to w planie nieruchomość przeznaczona pod drogi wewnętrzne.
Dziękujemy. Kolejna uchwała. Może od razu, czy...
To znaczy ja przedstawiłam dwie kolejne, teraz ostatnia dotyczy też w miejscowości Słopiec, w innej lokalizacji, tu gdzie mamy ujęcie wody jadąc do Borkowa po prawej stronie, za tym terenem leśnym.
Proszę bardzo.
Są też tam tereny budowlane, wydzielone, droga wewnętrzna, nieodpłatne przejęcie na rzecz gminy Daleszyce.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania jeszcze do uchwały? Panie burmistrzu, proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, jeszcze to dwa zdania. To, co Pani kierownik wspominała.
Dodam tylko, jeżeli chodzi o tą kwestię uchwały z tym kolorem zielonym, co pani kierownik mówiła. W pierwszej kolejności, szanowna Rado, dokonywaliśmy zamiany gruntów. Tu jest droga, która przebiega w poprzek działki. Jest. Zamienialiśmy się, a nie mam tej, Michał, możliwości, żeby mapę zobaczyć. Niżej jakbyśmy. Może być ta, ok. No to zaczniemy od tej uchwały. Tutaj. Szanowni Państwo, zamienialiśmy się, to była droga gminna i na poprzednich sesjach, w której sesji zamienialiśmy się, ponieważ właściciele mieli tą drogę, a my byliśmy właścicielem tej drogi jako urząd gmina. Zamieniliśmy się teraz, my jesteśmy właścicielem tej drogi, a ten teren został już własnością prywatną. A to, co dziś mówimy o nieodpłatnym przekazaniu, jest to poszerzenie tej drogi, czyli właściciel oddał część drogi na poszerzenie tej do naszej drogi. Dodam, szanowni Państwo, że te 8 działek, które tutaj mamy, to jest własność gminy. Natomiast to, co pani kierownik mówiła żółtym kolorem, to jest cały układ tutaj dróg, które mieszkańcy podjęli decyzję, żeby przekazać na rzecz gminy i my chcemy to przejąć, ponieważ już ta część działek prywatnych została sprzedana, więc pewnie tam powstaną nowe domy. No i chcemy to pewnie docelowo kiedyś uzbroić. Natomiast ta uchwała, którą pani kierownik mówiła, też Słopiec, jak jest ujęcie wody, to mówimy to już jak wjeżdżamy od Słopca do Borkowa, po prawej stronie jakby w las, tam jest już część naszej drogi. To nie ta uchwała. Tutaj. Szanowni Państwo, jakbyśmy jechali dalej w tą stronę, to dojeżdżamy do tej drogi powiatowej Słopiec-Borków i tu jest nasze ujęcie wody. To są działki prywatne i mieszkańcy zdecydowali się w wyniku podziału, który zrobili na terenie prywatnym, żeby ta działka, która jest pod drogę wewnętrzną, mieli ją tutaj zaznaczoną, chcą przekazać na rzecz gminy. I to jest tutaj, tutaj droga już jest gminna, więc taki ciąg drogowy byłby po naszej stronie, bylibyśmy właścicielem, jeżeli oczywiście Szanowna Rada podejmie taką stosowną uchwałę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie burmistrzu. Także uchwały mamy omówione. Przystępujemy do głosowania pierwszej uchwały. Nieodpłatne nabycia przez gminę Daleszyce nieruchomości gruntowych położonych w miejscowości Słopiec. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za, proszę podniesienia ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Uchwała została podjęta jednogłośnie 15 głosami za. Kolejna uchwała nieodpłatnego nabycia. Proszę, mi się tu włączyło. Nieodpłatnego nabycia przez gminę Daleszyce nieruchomości gruntowych położonych w miejscowości Słopiec. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za, proszę podniesienia ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Uchwała została podjęta jednogłośnie 15 głosami za. I kolejną uchwałą podpunkt D. Nieodpłatnego nabycia przez gminę Daleszyce nieruchomości gruntowych położonych w miejscowości Słopiec. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za, proszę podniesienia ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Uchwała została podjęta jednogłośnie 15 głosami za. Kolejną uchwałą. Witamy panią radną powiatu kieleckiego, panią Annę Kosmalę. Witamy serdecznie za przybycie. No, nie był. Podpunkt E. Ustalenie dopłat dla taryfowych odbiorców usług za zbiorowe zaopatrzenie w wodę i zbiorowe odprowadzenie ścieków na terenie miasta i gminy Daleszyce. Czy są jakieś pytania do uchwały? Panie sekretarzu, proszę bardzo.
Szanowni Państwo Radni, pozwolicie, że przedstawię uzasadnienie do tej uchwały. Dyrektor Regionalnego Zarządu Gospodarki Wodnej w Krakowie Państwowego Gospodarstwa Wodnego Wody Polskie decyzją z dnia 25 kwietnia 2018 roku znak KR RED 070 212 2018 zatwierdził przedstawione przez Zakład Usług Komunalnych w Daleszycach Spółka z o.o. taryfy dla zbiorowego zaopatrzenia w wodę i zbiorowego odprowadzania ścieków na terenie gminy Daleszyce na okres 3 lat. To jest od 24 maja 2018 roku do 23 maja 2021 roku. Zgodnie z artykułem 24 ust. 6 ustawy z dnia 7 czerwca 2001 roku o zbiorowym zaopatrzeniu w wodę i zbiorowym odprowadzaniu ścieków Rada Gminy może podjąć uchwałę o dopłacie dla jednej, wybranych lub wszystkich taryfowych grup odbiorców usług. Dopłatę gmina przekazuje przedsiębiorstwu wodociągowo-kanalizacyjnemu.
Uchwałą nr 2/18 przez 2018 Rady Miejskiej w Daleszycach z dnia 29 listopada 2018 roku w sprawie ustalenia dopłat dla taryfowych odbiorców usług na zbiorowe zaopatrzenie w wodę i zbiorowe odprowadzanie ścieków na terenie miasta i gminy Daleszyce Rada Miejska ustaliła wysokość dopłat dla taryfowych grup odbiorców na okres od 1 stycznia 2019 roku do 23 maja 2019 roku. W związku z tym, że kończy się okres obowiązywania ustalonej wyżej wymienioną uchwałą dopłaty, należy podjąć nową uchwałę w przedmiotowej sprawie. Uwzględniając dopłaty wymienione w paragrafie pierwszym uchwały, ceny pobierane przez Zakład Usług Komunalnych w Daleszycach Spółka z o.o. dla pierwszej grupy taryfowej obejmującej odbiorców z indywidualnych gospodarstw domowych, placówek oświatowych oraz ochotniczych straży pożarnych z terenu gminy Daleszyce wynosić będą: a. 3 zł 84 grosze brutto za 1 metr sześcienny wody dostarczanej z wodociągu gminnego, b. 13 zł 52 grosze brutto za metr sześcienny ścieków doprowadzanych do kanalizacji zbiorczej. Natomiast dla drugiej grupy taryfowej obejmującej pozostałych odbiorców ceny będą wynosić 3 zł 84 zł brutto za metr sześcienny wody dostarczanej z wodociągu gminnego i 13 zł 52 zł brutto za metr sześcienny ścieków odprowadzanych do kanalizacji zbiorczej. Podjęcie niniejszej uchwały pozwoli na zmniejszenie obciążeń ponoszonych przez odbiorców usług z terenu miasta i gminy Daleszyce z tytułu obowiązujących taryf za zbiorowe zaopatrzenie w wodę i zbiorowe odprowadzanie ścieków. Wobec powyższego podjęcie uchwały w przedmiotowej sprawie jest zasadne. Wnioskujemy.
Proszę, panie burmistrzu.
Szanowni Państwo, oczywiście projekt uchwały, który Państwo mają przedłożony, dotyczy dopłat i propozycja jest następująca. Ustala się dopłatę z budżetu miasta i gminy Daleszyce dla pierwszej taryfy, grupy taryfowej obejmującej odbiorców z indywidualnych gospodarstw domowych, placówek oświatowych oraz ochotniczych straży pożarnych z terenu gminy Daleszyce w wysokości 0,21 groszy brutto do każdego metra sześciennego dostarczanej wody z wodociągu gminnego. 8 zł 20 groszy złoty brutto do każdego metra sześciennego ścieków odprowadzanych do kanalizacji.
Ustala się dopłatę z budżetu miasta gminy Daleszyce dla drugiej grupy taryfowej obejmującej pozostałych odbiorców wody i dostarczających ścieki z terenu miasta gminy Daleszyce do kanalizacji zbiorczej w wysokości 3,37 groszy brutto do każdego metra sześciennego ścieków odprowadzonych do kanalizacji. Jeżeli szanowna Rada przychyli się do tej, przegłosuje tą uchwałę, to też chcę, żebyśmy wszyscy wiedzieli, że w wyniku tego rozliczenia całego, jeżeli chodzi o wodę i ścieki, z budżetu gminy rocznie będziemy musieli zabezpieczyć i wyasygnować około 350 tysięcy złotych, aby zbilansować koszty z przychodami, jeżeli chodzi o wydobycie i sprzedaż wody i tutaj produkcję, jeżeli chodzi o ścieki. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie burmistrzu. Czy są jeszcze jakieś pytania do uchwały? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za, proszę podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Uchwała została podjęta jednogłośnie 15 głosami za. Kolejną uchwałą jest podpunkt E. Uchwała, ja może ją przeczytam, w sprawie reprezentowania miasta i gminy Daleszyce w lokalnej grupie działania Białe Ługi. I na podstawie prawnej, może nie będę czytał, Rada Miejska uchwala co następuje. Paragraf 1. Wyznacza się pana burmistrza, pana Dariusza Meresińskiego, burmistrza miasta i gminy Daleszyce, do reprezentowania miasta i gminy Daleszyce w lokalnej grupie działania Białe Ługi i jako kandydata do Rady Lokalnej Grupy Działania Białe Ługi. Paragraf 2. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Przystępujemy do głosowania, chyba że są jakieś pytania. Kto jest za, proszę podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Uchwała została podjęta jednogłośnie 15 głosami za. Dziękuję. Blok uchwał się wyczerpał. Zamykam punkt C trzeci. Otwieram punkt czwarty. Zamknięcie obrad sesji. Dziękuję Państwu za przybycie.